Dzień dobry, witam Was dzisiaj na mapie dżungla, gdzie się postrzelamy z czołgami. Na początek oczywiście idzie zwiadowca, czyli Tygrys H jeden i bitwa jest rozgrywana z trzema punktami rozmieszczonymi klasycznie, więc jedziemy. W tej bitwie mam do zrobienia dzienną misję polegającą na wygraniu z aktywnością osiemdziesięciu pięciu procent, czyli trzeba się trochę postarać, bo co prawda aktywność da się zrobić, gorzej z tą wygraną. Trzeba się y, y, spiąć, robić robotę, żeby mieć tą, tą misję y, zrobioną. Jest to początek misji, pierwsza ta bitwa. Mam nadzieję, że uda się podziałać. Przeciwnicy już dojechali na punkt C, nasi przejmują punkt A. Punkt B jest już przejęty wcześniej przez przeciwników, a ja nie mam tutaj podświetlonych żadnych celi, nie mam jak strzelić do pojazdów na punkcie C. Na szczęście drużynowi punkt przejmują. No a ja będę się rozglądał, szukał swojej okazji. Na razie jeszcze nie wystrzeliłem ani razu. Cały czas pilnuję y, prawej strony, czy tam się coś y, pokaże. No ale ciągle, ciągle nie. Na mostek wjeżdża jeden z przeciwników. To jest M pięćdziesiąt jeden bokiem, czyli jeżdżący frak. Jadę dalej, pilnuję cały czas tej prawej strony, czy będzie przestrzał na tego, na ten czołg przy punkcie, ale on już właśnie zginął, więc nie ma sensu. Tu jest H jeden na górce ustawiona. Najpierw chciałem do niej jechać, ale wjeżdżanie na, na górę to nie jest specjalnie szczęśliwy pomysł. Jest jeszcze Teciak, ale Teciak wjechał za tą górę, objeżdża mapę. Nie, nie, na górę nie. Zjedziemy sobie na dół. Po prawej stronie mam y, ciężki czołg, to jest M sześć A jeden, bokiem ustawiony, czyli frak.
Dla odmiany po lewej stronie mi się pokazało M pięćdziesiąt jeden. Wycofuję, pokazuję bok, no i skończyło się tak, jak się skończyło. Teraz ja bokiem pokazuję się M cztery A trzy. Chciałem się wycofać. Tutaj idzie artyleria, to nie. No i mój błąd, bo wjeżdżam bokiem na górkę i skończyło się tak, jak się miało skończyć. Tak się nie gra. Tym razem jadę Panterą D z drugiego respa od strony morza, od strony plaży. No i mam daleko podświetloną tą M cztery. Jest. Tygrysy się pokazują po lewej stronie. No i jest ten mój zabójca. Próbuję go namierzyć, ale to jest za daleko. Nie mam podświetlenia, nie widzę czo- czołgu. Nie bardzo wiem, jak strzelać. A M cztery zniknęła. No to będę próbował zrobić coś po lewej stronie. Strzał za krytyka do M trzydzieści sześć. On tam schował się za kamień, nie będzie <clears throat> jak do niego strzelać. Dlatego podjeżdżam kawałek bliżej. No to już jakby chciał się pokazać. Nie. Artylerię zrzucam sobie na te wszystkie pojazdy, które właśnie przejmują naszego kapa. Nieudany strzał do tygrysa. I jeszcze raz nieudany strzał. No i dostaję pierwsze obrażenia. Mam załogantów do wymiany. Trwa przeładowanie. Kolejny strzał do mnie. Próbuję się trochę obrócić. No ale ten tygrys, do którego strzelałem, właśnie mnie wykończył. No cóż, straciliśmy punkt. Trzeba by się zainteresować i, i tą stroną. No bo ja przecież mam tą bitwę wygrać, żeby zacząć robić misję. A tymczasem dużo przeciwników stoi u nas na kapie. Podświetlił mi się ten, yy, ta H jeden, która mnie yy, rozwaliła panterę.
Zasłonięta przez wrak kawałeczek podjeżdżam, namierzam zielone i odgrywam się na niej. Trochę się przerzedziło na punkcie, no ale tam są jeszcze yy, ciężary. Przynajmniej dwa yy, tygrysy. Yy, wjadę sobie na punkt, gdyby się udało wszystkich ich tam porozwalać, będzie można od razu go odzyskiwać. Całe szczęście jest dużo naszych pojazdów na punkcie C i tam raczej nie będziemy go tracić. Jest H jeden, ja muszę podjechać do przodu, żeby opuścić działo. Pięknie bok, bokiem się obrócił, a na drugiego tygrysa spadła bomba. Ja lekko wycofuję, żeby mieć osłonę z tej górki. No i proszę, tygrys następny rozwalony. Teraz będę przejmował punkt, odzyskiwał, a tutaj mi się podświetliło M cztery A trzy E dwa. On jest bardzo daleko, bo aż na respie, ale udało się strzelić tak, że mu rozwaliłem działo. Po lewej stronie jest schowany następny ciężki czołg, no ale na razie nie będę tam jechał, bo muszę ten punkt przejąć. Na tej górce po prawej stronie, przy tej górce jest schowany T dwadzieścia pięć. No i tak trochę nie bardzo wiem, co zrobić, czy pomóc z tym T dwadzieścia pięć, czy zająć się tym ciężarem po lewej stronie. No nic, niech się tam bawią z, z tą dwudziestką piątką, ja jadę do Tygrysa. Tutaj za, tą, za tym wzniesieniem właśnie on czeka na mnie prawdopodobnie, chociaż mam za plecami drużynowych. Nie będę patrzył, co on robi, puszczę mu dym. Niech nie wie, od kogo dostanie i skąd. No ale pewnie wie. Jeszcze raz dym. Trochę nie w to miejsce, gdzie chciałem, poleciała ta raca. No i jeszcze raz. Tym razem już powinno być zadymione tak, jak potrzebuję. Dym jest ustawiony, no to wyjeżdżam na tego tygrysa.
Podświetlenie, bęc i zrobiony krytyk. Obrażenia dostali działo nowy i dowódca. Jest chwila spokoju na przeładowanie. I bach. Jest tutaj po prawej stronie. Co prawda za tą wydmą stoi jak pancerek trzydzieści osiem, ale ładnie wyjechał. Strzał trochę późnio-, spóźniony tylko za krytyka, ale rozwalony silnik, unieruchomiony jak pancerek, przeładowanie. No i zrobiony na nim frag. Straciliśmy punkt C, ale, y, przeciwnicy go nie przejmują, za to wjeżdżają, y, nasi na tego kapa, więc prawdopodobnie go odzyskają, a ja przed sobą s-, mam to M cztery, a po prawej stronie jest T dwadzieścia pięć. Trochę niewygodna ta pozycja w tej chwili. Nie wiem, co tam się, jak się T dwadzieścia pięć zachowa, czy przypadkiem do mnie nie będzie chciał strzelać, ale M cztery strzeliło do mnie, ja próbuję złapać, y, y, gniazdo K M u, ale jak widać na animacji nie było szans, żeby się tam, y, wbić. I mam rozwalone działo przez M cztery. Stawiam dym. Muszę się kątować, jakoś bronić przed, y, mm, przed tym Amerykanem. No, ja nie wiem, co on robi, ale on też nie wie, co ja robię. Łapię kąty. Cały czas mam rozwaloną lufę, nic nie mogę mu specjalnie zrobić. Próbuję go straszyć przy K M-em. No i będę go spychał, yy, z tej wydmy. On cały czas do mnie strzela, ja mam cały czas rozwalone działo. No ale nic on nie może mi zrobić, dlatego że jest przechylony i ma uniesione działo wysoko, nie może opuścić. Ja w tym czasie się naprawiam, bardzo ryzykuję, bo gdyby był gracz mądrzejszy, to już by to skończył. Działo naprawione, ale strzał nieudany. Kolejny odbity jego strzał, ja łapię zielone i niszczę tą M cztery. Dość szczęśliwa sytuacja. Wyje-, wyjeżdża M dwadzieścia pięć po przeładowaniu. Wsadzam mu krytyka z podpaleniem. T dwadzieścia pięć gasi pożar, dostaje następne podpalenie.
Przeładowanie. I tym razem T dwadzieścia pięć rozwalony. Chociaż jeszcze zdążył do mnie wystrzelić i szczęśliwie i odbiłem go. Bitwa się kończy, a ja wjeżdżam sobie jeszcze na punkt B. Co prawda nie ma to żadnego znaczenia w tej chwili, ale bitwa jest wygrana i zadanie wykonane, zrobione, pierwszy, pierwsza bitwa do misji dziennej. Z mojej strony to wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!